Cele, jakie sobie wyznaczyliśmy, są realne.
Powiedzmy szczerze, że cała Unia Europejska nawet jakby wróciła pojutrze do epoki kamienia łupanego.
Oglądamy sobie filmik z Polsatu, jak niewidomy pisze komentarze i czyta.
Michal R. Włodarski punktor 17 minut temu Prof. Krzemiński w swoim buractwie jest niepowtarzalny. Mistrz 3 wykrzyknik 4. Komentarze 20. Sortuj komentarze przy. Zamknij przycisk. Pamiętaj, by w komentarzach wytycznych dla społeczeństwa. Dodaj publiczny KO. Polski QRT pokazano.
Napiszemy sobie tutaj komentarz.
Pokazuje okno klawiatura Samsung. P. P. O. O.
Tam, gdzie dotknę literki, mówi mi, jaka to jest literka.
Z. Zygmunt.
I dwa razy uderzam
Z.
po z.
D. D. R. R. Q. Q.
O.
L. Powrót.
Cofniemy.
Usunięto. A. A. W. W. O. U. I. O. Olga. I. I. A. A. M. M.
Pozdrawiam.
Klawisz spacji. Pozdrawiam. 6. Wpisywanie głosowe przycisk.
Albo spróbujemy wpisać głosowo. Pozdrawiam, pozdrawiam.
Kliknij i mów wprowadza. Ustawienia przycisk. Wprowadzanie. Kliknij i mów. Edytowanie pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Pole edycji. Dodaj publiczny komentarz.
I teraz klikamy na ikonkę wyślij komentarz.
Dodaj publiczny komentarz. Wyślij komentarz przycisk. Klawiatura ukryta. YouTube. Dodaj publiczny KOMENTARZ 3.
W ten sposób piszę komentarze.
Przycisk na liście.
Dziękuję za obejrzenie filmiku. Zapraszam do kolejnych. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Cześć. Naciśnij również dzwonek.
Odtwarza. Następny film. Odtwarza. Pierwsza. Zatrzymaj przycisk.